No i git. Wyszpachlowałeś sobie ściany. Jest spoko. Pan Wiesio chciał 28 z materiałem z metra. A ty na taniości zrobiłeś, wyszło cię 25. Trójkę oszczędziłeś, jesteś stówkę do przodu. No dobra. Tylko styku by to teraz jakoś wyczyścić. No i patrz, taki zestaw. Spoko. Elegancko. Jedyne 15 klocków. Później coś tańszego. Budżetowe internety z Allegro podpowiadają. Względnie odkurzacz Bosch. Dobra, firma niebieski to już w ogóle będzie spoko. Jakąś żyrawkę do tego. Patrzysz, jest tak. 4 stówki. No, dość dobrze. Będzie robić robotę. Oceny same dobre. Do rogów. Jest przystawka. Jest wszystko, jest wszystko, jest git. No dobra, ale to dalej. Półtora klocka. Idziesz dalej. No to już się robi taniej. Marketowy odkurzaczyk. Za 200 z haczykiem. Warsztatówka z Karchera. No firma niby nie ma lipy, ale co dalej? No i do tego taki hebelek. Proszę bardzo. Hebelek. Półtora stóweczki. Podłączany bezpośrednio.
No wszystko ok. Tylko że może jeszcze taniej, żeby stara nie strzępiła ryja. No i idziesz, kupujesz w Lidlu kosteczki do żarcia za 3 dyszki, gąbeczki, papierki, wszystko jest. No tylko tak. Stara ryja nie będzie darła, bo taniości, ale będzie darła, bo syf. No i którą opcję teraz wybrać? Najbardziej optymalny i względnie po taniości jest ten zestaw. Bo nie dość, że nie narobisz syfu, to jeszcze sobie spoko wyczyścisz ścianę. Odkurzacz, taki kercher, marketóweczka, 200 z haczykiem, wymienne worki, ktoś działa, wstydu nie ma. Ładujesz tutaj, w parę otwór, ciach. Na gumie. Siedzieć powinno. Jakoś trzyma. Węża dość tak jest. Wiesz, taką Mirosławę. Ten hebel koło 1,5 stówki kosztuje. Do tego jest kilka papierków. Ten już tak dość ściorany swoje zrobił. Bo na szybkości to. Szkur. Czy pióro motyla nóżka. Rachciach. Nie wszystko idzie tak, jakbym chciał. Ten gorcek na bani mi się rusza. Dobra, trzeba zaświecić światło. Będzie migać gówno. A zobaczymy. Dobra. Mamy ten zestaw. Te wszystkie idą. To.
Bierzemy ten. Tutaj. Ładujesz zamiast rury. Ciach do prądku. Jest git. Powinno ciągnąć. Odpał. Ale powinno być. No i spoko. Stary papier. Założę nowy, żeby nie było. 180. Powiem szczerze, że polecałbym ten, tylko że ciężko go trochę kupić. Albo jakieś siateczki inne. Zapodać, bo to na rzepie elegancko trzyma. Oż ty kur... Dobra. Begit. No i dobra. Papierek założony. Pani Mirosława gotowa. Pan Karcier odpał i lecimy z koksem. No. Akurat widzę, że ten trochę przepuszcza. Trzeba było NP zgłosić. Tego nie przewidziałem, ale pewnie zapchać czymś by było git. Zawsze można jakąś inną budżetówkę kupić. Blaszaka za dwie stóweczki. Jakiś parkset czy coś. Nie są drogie rzeczy. No. Syfuś nie robi. Stara japy drzeć nie będzie. Albo stary, zależy kto robi. Także siemieniolutko można sobie z takim sprzętem podziałać na ścianie. Jak chcesz trochę kasy oszczędzić, żeby pan Wiesio ci nie robił gładzi. Albo później nie drzeć japy, jak coś ci to zepsuje. To możesz sobie sam robić. No, to by było na tyle. Taki krótki filmik instruktażowy. Jakby się spodobało, to polecam polubić. Jakby się nie spodobało, to nie polecam nie lubić.
Ale jak tego to ten. No to czekaj.